Hej, szczęść Boże, witajcie. Kończy się sierpień, zaczyna się wrzesień. Przełom również na kanale Strefa Wodza. Zaczynamy troszkę inaczej funkcjonować i o tym chcę Wam powiedzieć w tym krótkim filmiku jako zapowiedź. Od września w samo południe jest od poniedziałku do piątku, jak sama nazwa wskazuje, w samo południe. W sobotę zapraszam na Hołk Z, więc zapraszam do tych miejsc, gdzie mnie kaznodziejstwo zapędzi, a w niedzielę wchodzi Wanted. Niedzielę to znaczy już od jutra. Już jutro Was zapraszam na pierwszy odcinek Wanted. To nowa seria. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. Nie będę zdradzał więcej na ten moment. Zapraszam więc już jutro na Wanted. Ale co jeszcze? Tak jak już ogłaszałem na Instagramie, na Facebooku moim prywatnym, na fanpage'u, zamykam mojego prywatnego Facebooka i będzie mnie można już znaleźć tylko na fanpage'u, na który bardzo, bardzo serdecznie zapraszam i tam będą wszystkie relacje i tam będą wszystkie filmiki, tam się będziemy teraz spotykać. Bardzo serdecznie zapraszam od 1 września na fanpage'a Tomasz Nowak OP Strefa Wodza. Ale jeszcze mam jedną informację, bo ostatnio odkryłem rekolekcje, które powiedziałem razem z bratem Szymonem, kapucynem, w Wielkim Poście i zobaczyłem, że bardzo słaby był dźwięk w drugiej konferencji. Nie mogłem tego słuchać, więc poprosiłem Agnieszkę, żeby mi to naprawiła i zmieniła i rzeczywiście to jest. I od 1 września będzie można wrócić do tych rekolekcji. Co prawda to są rekolekcje wielkopostne pod wdzięcznym tytułem PRZEJEDZENI, ale myślę ciągle ważne i aktualne. Bardzo mi się to spodobało, jak do nich zajrzałem i też Was zapraszam, żebyście zajrzeli na Strefę Wodza i obejrzeli, jeżeli będziecie mieli czas, czy posłuchali rekolekcji PRZEJEDZENI, które powiedziałem razem z bratem Szymonem. To też jest już jakieś preludium, ponieważ na dominikanie.pl zaproponowano nam, żebyśmy we dwóch powiedzieli rekolekcje adwentowe i to się stanie. Zobaczcie więc Przejedzonych, a potem oczywiście zapraszam Was też na rekolekcje adwentowe z bratem Szymonem. To chyba tyle. Bardzo serdecznie Was pozdrawiam i zapraszam niezmiennie na Strefę Wodza. Trzymajcie się, z Bogiem. Hej!